Co zechce.
O, zrób śnieg, tak? Zrób! Śnieg nie padał tu od dawna.
Opanuj się, Guciu. Czego sobie życzę? Tego, żebyś nie traktowała kolegów jak służących.
Nie traktuję ich źle. Wyświadczam im przysługę, a oni się po prostu odwdzięczają.
Taka jesteś pewna siebie? Zostaw to zbieranie i leć z nami pozjeżdżać ze zjeżdżalni.
Nie, muszę się pośpieszyć i zanieść ten pyłek Laurze, zanim Max i Muszlak znajdą jej domek. Inaczej sprowadzi deszcz.
To, co robi Laura, to oszustwo. Nie wiem, na czym polega ta sztuczka, ale ona nie rządzi pogodą.
Jak to nie rządzi? Sama widziałaś, powiedziała, że spadnie deszcz. No i spadł.
O, dobrze, że przylecieliście. Miałem zanieść płatki jaśminu Laurze, ale boję się, że te perfumy zatrują piękną woń kulki gnoju.
Zatrują woń kulki gnoju?
Aha, pomożecie mi nieść?
Nie! Jeśli Laura chce się perfumować, niech sama sobie tutaj przyleci. Chodź się z nami bawić po wojniku.
O, kuleczka!
Juhu! Idziecie się z nami bawić?
Nie możemy. Nie znaleźliśmy jeszcze domku dla Laury. Nie mamy czasu się bawić.
Ani z wami rozmawiać.
A, wygląda na to, że Laura naprawdę zmieniła cały klimat na naszej łące.
Wszyscy na wyścigi próbują przypodobać się Laurze. Tak dłużej być nie może. Musimy rozgryźć jej sekret i to szybko.
Posłuchaj, jest tam mała wnęka idealna na posłanie.
Mhm.
Ułożyliśmy ci świeże liście do spania.
I ozdobiliśmy kuchnię i salonik kwiatami powoju.
Hmm, mówicie, że to obok zakątka powojów.
Mhm.
Mhm.
Hmm, ale ten domek jest jednak dość daleko, na uboczu.
O!
Ponieważ Benio i Bartek przynieśli mi bardzo ładne prezenty, postanowiłam jednak sprowadzić słońce.
Jest!
Jak to?
O!
Nie możesz nam tego zrobić, Lauro.
O, przestań! Sprowadzanie tu słońca całkiem mnie wyczerpało. O!
To nie fair. My też jesteśmy zmęczeni. Długo szukaliśmy domku.